Siemano, widzowie. Dzisiaj jest tłusty czwartek, dzień pączków. No tak. Dzisiaj otwieramy tylko pączki. O, tak. Hopsa. No chyba nie idealnie. O. Sorry. O. Ale ładne są te pączusie. Bierzemy tutaj o tak jednego i o, ale to ładnie wygląda. Oho, ho. Dobra, test smaku. Ocenka pączków takich z Biedry z marmoladą. Ocenka jest 7 na 10. I z wami był Nazzzoro. Wszystkiego miłego.